Życie nie jest po to, żeby je zamrozić, żeby je zdławić. Po to jest, żeby żyć. Mówiąc te słowa, <laughs> przypominają się słowa piosenki Soyki. Życie nie po to tylko jest, żeby brać, bezczynnie trwać. Właśnie o to chodzi, że nie możemy jakby z tego życia się tak wycofać, możemy próbować, ale te próby skazane są na porażkę i właśnie na tą, tak jak możemy to odczytywać jako karę, a właściwie to są konsekwencje naszych działań, czyli stan jakiejś desperacji, stan straszny człowieka, który próbuje właśnie wycofać się z życia w sensie, nie wiem, możemy sobie wyobrazić sytuację, człowiek próbuje zamknąć ze sobą drzwi, nie wchodzić w relacje, bo można się na nich sparzyć, bo można zostać zranionym, nie wchodzi, zamyka drzwi, zamyka okna, żeby nikt go nie zobaczył, boi się każdego zarazka, wszystkiego. W tym momencie w pewnym dalej się nie rozwija, nie widzi innych, nie, nie jest z nimi w interakcji, nie ryzykuje, owszem, nie będzie cierpiał, ale z tego powodu, ale to będzie o wiele większe cierpienie, które na niego czeka. Życie jest po to właśnie, żeby próbować, żeby dalej iść, to znaczy wchodzić w relacje z innymi, nawet jak będą one boleć, nawet jeżeli będą nas kosztować, nawet jeżeli dużo stracimy. Jest po to, żeby próbować nowych rzeczy, nowych, uczyć się. Uczyć się, uczymy się głównie z błędów, z tego, co, z, także z tego, co nam się udało, ale musimy próbować. Ta Ewangelia właśnie chce nas do tego zmotywować w taki sposób, że mówi, że nawet ci, co ryzykują najbardziej, nie tylko, że dostają najwięcej, ale także dostają tą część, którą, która nie została przyjęta przez innych. No bo właśnie tak, tak jakby Bóg chciał nam przez tę Ewangelię powiedzieć, wiem, że boisz się tego ryzyka, ale właśnie ci mówię, że to nie skończy się źle. Nie skończy się źle, ale musisz mieć tą ufność we mnie. Tak rozumiem ten tekst. Cześć.